Jak profesjonalnie zorganizować swoje wesele? No, na te i inne pytania znajdziecie Państwo odpowiedź właśnie u nas, na targach ślubnych. Kolejna edycja targów ślubnych w Łodzi. Zobaczcie sami.
W naszym salonie znajdziecie Panie suknie w różnym stylu, w stylu boho, glamour. Mamy również dużo klasyki, która jest w tym roku bardzo modna. Zapraszamy Państwa na nasz pokaz, w którym będą zaprezentowane przeróżne suknie ślubne. W tym roku bardzo też modne są pióra, które też Państwo dzisiaj zobaczycie.
Jak działa fotobudka 360? Osoby wchodzą na platformę i kamera robi ujęcia dookoła 360. Dodatkowo do całej tej zabawy wykorzystujemy rzeczy, które nadają jakiś ruch, czyli na przykład bańki mydlane, tuby strzelające. Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście. Zapraszamy za rok.
Sporo stoisk, duży wybór, aż za dużo, bo ciężko się zdecydować. Wydaje mi się, że coś ciekawego wybierzemy z tego wszystkiego, co tu się dzieje.
Tutaj się ciągle coś dzieje. Mieliśmy okazję się zaprezentować Państwu naszą markę OCH. To są obrączki ślubne, ale nie tylko, również biżuteria do ślubu. Mam nadzieję, że tak samo jak i nam, tak samo i Wam się bardzo podobało.
Takie najlepsze rady dla par młodych to wydaje mi się, że to, żeby cieszyli się z tego momentu przygotowań do pierwszego tańca i z samego pierwszego tańca, bo wiadomo, że uczymy ich kroków, natomiast najważniejsze jest to, żebyście dobrze się bawili, dobrze się czuli podczas tego swojego tańca i cieszyli się tą chwilą wspólnie razem.
Cześć, jestem Adrian, przyjechałem z narzeczoną Weroniką, jesteśmy z Łodzi. Mamy wesele w przyszłym roku w lipcu. Szukamy tutaj głównie garnituru dla mnie. Gdyż obrączki już znaleźliśmy tutaj na stanowisku pani Ring for You. Też jakieś nowości, jak zespół mariachi na przykład.
Mnóstwo ciekawych propozycji ślubnych związanych z organizacją uroczystości ślubu oraz wesela. To wszystko na naszych targach ślubnych. Bardzo dziękujemy Państwu za tak liczną obecność w Łodzi.